Tutaj możecie zobaczyć, gdzie doszło do bezpośredniego ataku na 41-latka. To w tym miejscu mieszkańcy przychodzą i składają znicze. Wygląda to bardzo dramatycznie, bo proszę zobaczyć, to jest centrum miasta. To jest spokojna miejscowość. Miejscowość Nowe, przypomnę, w województwie już kujawsko-pomorskim, w powiecie świeckim. Jestem w tej chwili w mieście Nowe. To jest powiat świecki. Mnóstwo policji tutaj z powodu morderstwa. To jest cała restauracja, w której się to wydarzyło. Obecnie obiekt jest zamknięty, powyżej są lokale mieszkalne, hotelowe. Policja tutaj widać podejmuje czynności.